Pracodawcy mają czas do siedemnastego maja na reorganizację stanowisk pracy zgodnie z nowymi przepisami B H P. Zmiany dotyczą stanowisk wyposażonych w monitory ekranowe nie tylko pracowników stacjonarnych, ale również stażystów i pracowników pracujących zdalnie. Jeżeli pracownicy korzystają z komputerów przenośnych, koniecznym jest wyposażenie ich stanowisk w dodatkowy monitor lub podstawkę pod laptopa oraz niezintegrowaną z laptopem oddzielną klawiaturę i myszkę. Ponadto krzesła muszą być wyposażone w podłokietniki, a na życzenie pracownika musimy im zapewnić podnóżek. Bez zmian pozostaje zapewnienie tym pracownikom opieki okulistycznej w ramach medycyny pracy, jednak do warunków refundacji dopisane zostają szkła kontaktowe na równi z okularami korekcyjnymi. Ważne jest, by taki zapis znalazł się w badaniach medycznych wydanych przez lekarza medycyny pracy.